Ciekawe, czy ostrość łapie. Ładnie wygląda. Jesteśmy na Gepetto Garage.
Kurwa.
O, już kurwy lecą. Powiem wam tak, cztery dni challenge, czyli cztery dni. W cztery dni to musi być poskładane. Czy nam się uda, czy nie? Tu chłop mówi, że nie.
Jesteś głupi, kurwa.
Chłop mówi, że się nie uda. Ja jestem tego zdania, jak dobrze wypijemy, kurwa, to to złożymy. O, właśnie o to mi chodzi. Dobra, yy, to bierzemy się za robotę, tak?
No, odłóż ten jebany aparat.
To odkładam. Przestawiamy Volvunio,
Ej, nie działa nic, kurwa.
żeby wyjechać Passatem. Kończymy polerkę. Kunolis, co ty robisz? Ho, klema.
Ja pierdolę.
O, to jest fura. Volvo Ultrace.
Nagle jak się paliwo leje.
Ej, trochę chyba długo stało, nie?
Czemu?
Tam. Bo trochę, kurwa. Dej mu, dej mu.
Nie.
Dej mu na zimny. Ej, wiesz jak to chodzi?
Jak stare gówno?
Jak, jak Civic, kurwa.
Ty to jest Civic? Sam jesteś Civic, kurwa.
<laughs>
Civic to mieliśmy mieć na imię, tylko się w urzędzie, kurwa, nie zgodzili. Ja mam taki dowcip.
No.
Wiesz, jaki jest ulubiony kwiat hondziarzy?
Jaki?
Kwiat lotosu.
O?
Stoi to w miarę równo?
Ja pierdolę, jaka zajebista fura. Wygląda jak gówno, jeździ jeszcze gorzej.
Ty, ale gwint się kręci tylko w jedną stronę.
Na którą kręcę, kurwa?
No kurwa do góry.
Dół! Co ty pierdolisz? Kurwa! Pierdalaj mi z tą kamerą. Mnie kurwa rozprasza.
Jest z nami Maciek. Stały bywalca. Na vlogach. Na zlotach. Co tu lejesz, kolego?
Jest soczek. Broń Boże, tu nic, nic nie było.
Wyborowa. Chłop też wyborowy. Zdrówko, nie?
Zdrówko. Żeby dobrze kiełbaska wchodziła.
No. Aj, musimy ten sufit pokazać. Arbuzki, arbuzki. Arbuzki. Dzisiaj będzie pita. Majóweczka.
W jagerku, kurwa.
Dobra, Maciek?
Tak.
Jedzonko?
Dobra.
Zajebiste, nie? I co jeszcze powiesz?
No zawsze kadr z tego poniedziałku.
Wiesz, jak pachną?
No. No ale dasz mi to
Jak szczur.
Jak solone.
spróbować?
O kurwa, ty!
To jest dobry wynik.
To jest git opcja, nie?
I twoja stopa paliła szluga. To też, to też jest nagrane.
Gdzie kurwa?
To też...
Na którym?
My kurwa to dodamy do vlogu. Nie ma chuja.
A na którym evencie?
Jeśli ktoś chce kupić ten samochód, to niech tego nie ogląda.
No ty go nie sprzedajesz.
No kiedyś to będzie, nie? No coś jest kurwa ewidentnie nie tak. O! Trzeba jebnąć! Kurwa! Ty jesteś do pizdy, ale chuj tam. To się kleju najebie.
No. To jak lotkę, nie?
W którym miejscu mam mieć wycięcie przednia listwa, kurwa? Na błotnik czy na drzwi? Kamil.
Nie wiem.
Nie wiem, choć się domyślam.
O kurwa, tu jest spinka wyjebana. Ale jaja. No dobra. Połamałem. Który penik, kurwa? Ten pierwszy.
Weź naściska. Fachowa ręka. Naściska. Cygany w samochodzie.
To jest jeden taki ciapak w chuj, nie?
Możemy wyruszać.
Wyłączyć?
Co odpierdalasz?
Kurwa, w ogóle Mati, Mati siedzi tak, że kurwa... On tak jeździ potem, kurwa.
Chłop mechanik. Lakiernik, kurwa, akrobata. Tuningowiec.
Co odpierdalasz? Kurwa, zjebało się.
Co powiesz na ten temat? Chłop dobrze robi, nie? Dobrze, nie?
Profesjonal, profesjonalna robota.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
Pasiurek siedzi, ty. A to nie jest Vento?
To by wymyślił.
A człowieku precyzja.
No teraz ktoś musi przyjść to wyciąć.
Może lepiej nie ja.
No kurwa! Ja pierdolę kamień.
Kurwa, ale nóż, kurwa. Dobra, Maciek, musisz tak stanąć, żeby było widać, kurwa, yy, krosa, yy, ścigacza, mini. Mnie, tutaj tak ten. I możesz nagrać Berlingo, że to nasza najbardziej stuningowana fura. <laughs>